Dzień dobry, witam w drugim szybkim poradniku. Dzisiaj pokażę, jak zrobić taką cegłę. Może nie każdy wie, ale można ją wykraftować. Nie trzeba szukać jej w fortecy. Pokażę to krok po kroku. Na pewno będziemy potrzebowali cobblestone'a. Wiadomo, wydobywa się go stone'a, prosta sprawa. Następnie trzeba ten cobblestone przetopić na zwykły stone. Wkładamy go do piecyka, on się przetopi. Czekamy szybko. Dobra, nie będziemy dłużej czekać. To mamy już też przygotowane. Idziemy dalej. Mamy tak, mamy, musimy ułożyć taką oto cegiełkę. Żeby zrobić taką cegiełkę jak tam na starcie, będziemy również potrzebowali nożyce, które się układa w taki sposób. Do tego jest nam potrzebna lniana, która się nie chce wydobyć, już ją wydobyłem, dziękuję. I następnie prosta sprawa, ponieważ można to złączyć nawet w tym oto miejscu i wychodzą nam piękne takie cegiełki do ozdoby jak znalazł. No i to w sumie tyle. No i tu jeszcze również możecie obczaić sobie pierwszy, że tak powiem, poradnik, który już jest na kanale, o to, jak zrobić takie cegły. Bardzo podobnie robi się je podobnie, tylko tam jest jeden inny szczegół. Dobra, to na tyle. Hello.